Zaprezentowane zostały dwie koncepcje przebudowy Stadionu Miejskiego w Tarnowie-Mościcach. Obiekt z trybunami o pojemności około 10 tysięcy będzie dostosowany zarówno do rozgrywek żużlowych, jak i piłkarskich. Czym różnią się od siebie obie koncepcje?
Kwestia zadaszenia na łukach też jest także zmiana dotycząca wysokości. W przypadku bierzemy od razu pod uwagę wersję jakby powiedzmy tańszą w wykonaniu. To oczywiście wiąże się też z budżetem. Zobaczymy, ile tak naprawdę tych finansów nam się uda uzyskać. Przede wszystkim patrzymy tutaj na Ministerstwo Sportu. Oczywiście, jeśli uzyskamy tą kwotę wyższą, będziemy starali się zrobić jakby wyższy standard, czyli włącznie z zadaszeniem trybun tych wirażowych, włącznie z podniesieniem skyboxów, czyli uzyskaniem jeszcze jednego poziomu. Tak samo są różnice dotyczące wersji dolnej, która jest powiedzmy w tej takiej jakby dolnej części. W przypadku tańszej wersji jest to ogrodzenie, jest to załóżmy na przykład siatka wygrodzeniowa. W wersji droższej zastosowalibyśmy już aluminium, bo jest tam po prostu wewnątrz jest korytarz taki przejściowy, którymi sobie dochodzimy do poszczególnych sektorów.
Nowy stadion miałby spełniać wszelkie wymagania dotyczące rozgrywania meczów żużlowych na najwyższym poziomie. Problem pojawia się przy kwestii piłkarskiej. Maksymalnie można będzie rozgrywać spotkania na poziomie pierwszej ligi.
Warunki bezpieczeństwa dla ekstra żużlowej ligi czy są inne niż dla piłkarzy. Ostatecznie wersja, która jest dzisiaj zaprezentowana, daje obiekt dla maksymalnie pierwszej klasy piłkarskiej, pierwszej ligi piłkarskiej i ekstra klasy żużlowej. To jest optymalne rozwiązanie.
Nie będzie możliwości etapowania budowy stadionu miejskiego. Oznacza to, że na około rok zarówno piłkarze, jak i żużlowcy będą musieli szukać innego obiektu, na którym rozgrywać będą swoje mecze.
Jest to tak naprawdę rozburzenie całości tak naprawdę stadionu. Bo wszystkim, tak jak wspomniałem na początku, przede wszystkim wały te ziemne, które są, bo one ulegają całkowitej destrukcji, całkowicie po prostu je eliminujemy z tego boiska. To jest pierwsze. Całkowicie zmieniamy płytę boiska, zarówno i pod względem kształtu, pod względem drenażu, pod względem odwodnienia, czyli tak naprawdę wyłączamy całkowicie to serce tego stadionu. Potem dwa, modernizujemy całkowicie budynek centralny, trybunę główną. W zasadzie budynek nie jest jeszcze w najgorszej teraz kondycji, ale no niestety nie spełnia obecnych wymagań przepisów, jeśli chodzi o sprawy PPOŻ, Sanepid, BHP, także całkowicie my go modernizujemy.
O tym już rozmawialiśmy z klubami jeszcze wiosną tego roku i zarówno klub piłkarski, jak i żużlowy ma tego świadomość. To jest duża ingerencja we wszystkie urządzenia stadionowe i dla bezpieczeństwa zarówno samych sportowców, jak i kibiców według oceny projektanta nie da się przeprowadzić tego, w cudzysłowie mówiąc, w biegu, tak? A więc wyłączenia na co najmniej jeden sezon chyba będą możliwe i konieczne.
Największym problemem dla projektantów było pogodzenie dwóch bardzo różnych sportów, czyli żużla i piłki nożnej.
To jest bardzo trudne przedsięwzięcie i niekoniecznie dobre, bo to zawsze po prostu te jednak sporty będą się w pewien sposób jakby wykluczały, nawet ze względu na odległości, prawda? Kibic sportu na przykład, prawda, futbolowego, no chce siedzieć jak najbliżej murawy i to jest naturalne. Natomiast tu mamy tor żużlowy, który odpycha nam tego kibica w głąb. No już to jest na przykład negatywne. I to rzeczywiście ciężko jest tak naprawdę pogodzić teraz, no jednak żużel, który ma swoje bandy wygrodzeniowe, strefy bezpieczeństwa, no od boiska piłkarskiego. Także jest to trudne zadanie.
Wizualizacja stadionu, bardzo sympatycznie, miłe dla oka, wręcz bym powiedział, że budujące, patrząc na to, co mamy na dzień dzisiejszy, ale my na każdym etapie rozmów sygnalizujemy taką rzecz, że mimo że się, można powiedzieć, dogadujemy z sekcją, zawsze wynikają jakieś drobne konflikty i jest to bardzo trudne do połączenia. Samo to, że już w tej chwili jest zmniejszony stadion, nie rozmiary maksymalne, czy te, które są na ogół przyjmowane jako szerokość boiska, tylko już nam zmniejszono boisko do pewnego rozmiaru, który tam do pewnej klasy rozgrywek może być użytkowany. Jest wiele innych elementów, które można wymieniać, które powodują, że będzie nam się ciężko dogadywać w zakresie nawet by finansowania reklamodawców, prezentowania w tym obiekcie. Ja troszeczkę tego nie widzę. Pan kolega prezes Żużla myślę, że też ma pewne obawy, czy by dało się to połączyć.
Wizualizacje to jednak nie wszystko. Pozostaje zadać pytanie, jak zdobyć na realizację tego zadania pieniądze. Część jest przewidziana w budżecie miasta, jednak na pewno będzie to kwota niewystarczająca do realizacji całego zadania.
Kosztorys też jest w zasięgu chyba możliwości miasta przy wsparciu Ministerstwa Sportu, bo jest mowa o około 50, może maksymalnie 60 milionach złotych. Jeżeli ten projekt uzyska akceptację Ministerstwa Sportu, moglibyśmy po rozwiązaniu pewnych problemów natury formalnej Rozpocząć przebudowę w roku 2017 i zakończyć w 2018 lub na przełomie 2018-2019.
Program funkcjonalno-użytkowy, który zostanie opracowany w oparciu o wybraną koncepcję, ma być gotowy w połowie grudnia. Z kolei na początku przyszłego roku miasto planuje zlecić w drodze przetargu modernizację Stadionu Miejskiego metodą projektuj i buduj. Wszystko to jednak uzależnione jest od pozyskania funduszy zewnętrznych na ten cel. Wstępnie oszacowano, że koszt przebudowy obiektu może wynieść ponad 50 milionów złotych. Czteroosobowa rodzina została ewakuowana z powodu realnego zagrożenia wybuchem pocisku artyleryjskiego pochodzącego z czasów I wojny światowej. Niewybuch odnalazł mieszkaniec Gromnika podczas prac polowych. 60-letni mężczyzna zainteresował się znaleziskiem i zabrał przedmiot do domu.
Tutaj poprosił sąsiada, aby razem stwierdzili, co to może być. Sąsiad zorientował się, że może być to niewybuch, może być to pocisk z czasów I wojny światowej. Poinformował policję. Na miejsce została skierowana nieetatowa grupa minerska z Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie, która potwierdziła, że jest to pocisk artyleryjski z czasów I wojny światowej. Ponieważ pocisk został przyniesiony na posesję, była konieczność ewakuacji mieszkańców tego domu. Była to czteroosobowa rodzina, która tą noc spędziła u swoich bliskich znajomych. Na następny dzień został skierowany na miejsce patrol saperski Wojska Polskiego z Rzeszowa. Natomiast do czasu przybycia tego patrolu saperskiego pocisk był cały czas dozorowany przez umundurowanych funkcjonariuszy. Po przewiezieniu tego pocisku do miejsca docelowego został on zneutralizowany. W tej chwili już nie ma żadnego zagrożenia wybuchem.
Tarnowska policja apeluje, aby samodzielnie nie próbować przenosić tego typu niebezpiecznych przedmiotów. Należy jak najszybciej powiadomić dyżurnego policji, a miejsce oznaczyć do czasu przyjazdu patrolu. Fundacja Antyschematy 2 zakończyła projekt inwentaryzacji ponad 100 nagrobków na cmentarzu żydowskim w Tarnowie. Większość prac związanych z inwentaryzacją wykonali uczniowie oraz studenci pod kierownictwem Leszka Hońdo z Instytutu Judaistyki Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Odczytanie tekstu to nie jest tylko jak gdyby zebranie wszystkiego, co jest <clears throat> jak gdyby na nagrobku, tylko nasza praca szła jak gdyby w kierunku uzupełnienia wszelkich możliwych danych. Te teksty będą jak gdyby podstawą do dalszych jak gdyby analiz. To znaczy jak gdyby będą jak gdyby podstawą do opracowań, nazwijmy to historycznych. Dlatego i z nich nie rezygnujemy. I jak gdyby kolejna rzecz, Próbujemy te zinwentaryzowane i odczytane nagrobki skonfrontować z innymi źródłami, przede wszystkim metrykami, bo to było chyba najłatwiejsze i najszybsze, najprostsze, ale zakładamy, że część tych osób, które występują, uda nam się jak gdyby jeszcze w innych źródłach spróbować odczytać.
Dodajmy, że planowane jest wydanie publikacji prezentującej wyniki inwentaryzacji. Zakłady Mechaniczne w Tarnowie należące do Polskiej Grupy Zbrojeniowej zostały wyróżnione w konkursie Orły Innowacji 2016 Dziennika Rzeczpospolita. Do udziału w nim zaproszono firmy, dla których pomysłowość i skuteczność są ważnym elementem działalności. Tarnowskie przedsiębiorstwo pracuje obecnie przy 23 projektach badawczo-rozwojowych, a w najbliższych latach rozpocznie 20 kolejnych. Skupiają się one na modyfikowaniu systemów obrony przeciwlotniczej, uzbrojenia pokładowego oraz elementów indywidualnego wyposażenia żołnierzy. Realizacją projektów zajmuje się systematycznie rozbudowywane Centrum Badawczo-Rozwojowe Zakładów Mechanicznych.
Oczywiście, żeby polska armia chciała korzystać z produktów polskich firm, one muszą być naprawdę na najwyższym światowym poziomie, dlatego z takim uznaniem przyjąłem fakt, że nowy zarząd Zakładów Mechanicznych zamierza rozwijać centrum badawcze. Przedstawiono mi tutaj też dwa nowe, niezwykle nowoczesne projekty. Chyba nie możemy mówić na razie o szczegółach, ale jestem przekonany, że te projekty mogą liczyć na dofinansowanie ze strony Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Bardzo bym chciał, żeby takie podejście innowacyjne, żeby inwestycje w nowoczesne technologie stały się wyróżnikiem całego polskiego przemysłu.
Mamy na deskach kreślarskich i pracowniach technicznych około 48 projektów. Z tego już w 2016 realizujemy 26. Standardowym oczywiście projektem, o którym Państwo doskonale wiedzą, jest projekt Pilica. Otrzymał duże wsparcie z Polskiej Grupy Zbrojeniowej Ministerstwa Obrony Narodowej.
Wyróżnienie dla zakładów mechanicznych w drugiej edycji plebiscytu Orły Innowacji przyznano w kategorii Mecenas Innowacji. W ubiegłym roku zakłady mechaniczne w Tarnowie na realizację projektów badawczo-rozwojowych przeznaczyły blisko 26,5 miliona złotych. W tym roku ma to być kwota prawie 12 milionów.